Proszę Państwa, no mamy burzę w szklance wody polityczną i moralną, no i taką konfuzyjną trochę trzecią burzę w szklance wody, której media, niezależne media głównego nurtu nie chcą w ogóle omawiać, dlatego że no to jest teren niesłychanie śliski, ale zacznijmy od początku. Otóż burzę w szklance wody wywołało głosowanie sejmowe w sprawie immunitetu pana posła Mariusza Kamińskiego z Prawa i Sprawiedliwości. Pan poseł Mariusz Kamiński był w swoim czasie szefem Centralnego Biura Antykorupcyjnego, pierwszym szefem Centralnego Biura Antykorupcyjnego, no i w tym charakterze odpowiedzialny jest za pewne przedsięwzięcia, które biuro prowadziło. Prokuratura stawia mu zarzuty przekroczenia uprawnień i jeśli dobrze jestem zorientowany, bo te zarzuty nie są takie do końca tutaj ujawnione, jeśli jestem dobrze zorientowany, to może chodzić o dwie kwestie. Pierwsza rzecz to tak zwana afera gruntowa, którą przygotowało i przeprowadziło Centralne Biuro Antykorupcyjne. Zgodnie z ustawą o CBA agentom Centralnego Biura Antykorupcyjnego można było posługiwać się fałszywymi dokumentami, ale tylko takimi, które umożliwiają ich identyfikację jako agentów CBA, więc mogą się posługiwać fałszywymi dowodami osobistymi, mogą się posługiwać fałszywymi prawami jazdy, mogą się posługiwać fałszywymi dowodami rejestracyjnymi samochodów, natomiast nie wolno im fałszować aktów własności, nie wolno im fałszować decyzji administracyjnych, a w aferze gruntowej właśnie coś takiego miało miejsce. Agenci CBA spreparowali decyzje administracyjne, spreparowali jakieś akty własności ziemi, no i to właśnie było to przekroczenie uprawnień. Druga możliwość, i to chyba jest bardziej prawdopodobne tutaj, zwłaszcza w sprawie Kwaśniewskich, Aleksandra i Jolanty Kwaśniewskich, naszych tutaj kukuńków z BIS. Rzecz polega na tym, że w swoim czasie została dopuszczona przez ustawodawstwo polskie prowokacja policyjna. Muszę powiedzieć, że byłem przeciwny temu, dlatego że państwo, jeśli państwo wymaga od obywateli, żeby się zachowali przyzwoicie, to samo musi się posługiwać środkami etycznymi. Jeśli się posługuje środkami nieetycznymi, no to potem są takie konsekwencje. Otóż jednocześnie kodeks postępowania karnego głosi, że Wszczyna się postępowanie karne w sytuacji, kiedy pojawiło się uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa. Tymczasem prowokacja policyjna sprawia, że to ona właśnie staje się czynnikiem wywołującym jak gdyby przestępstwo, bo zgodnie z kodeksem postępowania karnego postępowanie karne wszczyna się w momencie uzasadnionego podejrzenia zaistnienia przestępstwa, a więc przestępstwa, które już się dokonało. Tymczasem czynności operacyjne, to znaczy w postaci prowokacji policyjnej, wszczyna się w momencie, kiedy jeszcze żadnego przestępstwa nie było. Ono dopiero ma się dokonać wskutek prowokacji policyjnej. I w tym sensie, w tym znaczeniu użycie prowokacji policyjnej, czy zastosowanie prowokacji policyjnej przed tym, zanim cokolwiek się złego stało, no, stanowi oczywiste nadużycie, przekroczenie uprawnień. W przypadku Mariusza Kamińskiego mogło tak być, dlatego że Józef Oleksy, chyba trochę w stanie pomroczności jasnej, w rozmowie z panem Gudzowatym, już nieżyjącym, wygadał się, że Kwaśniewscy by się nie mogli wylegitymować pochodzeniem pieniędzy, za które kupili willę w Kazimierzu i tak dalej, od takiego artysty Jana Wołka. No i od tego się zaczęło. I tutaj CBA, zdaje się, wpadło na trop tego, że Kwaśniewscy tam jakiś tych pieniędzy nie do końca był, bo kupowali te wille, kupili te wille na cudze imię i tak dalej. O, w tej chwili Kwaśniewski, Aleksander Kwaśniewski i pani Jolanta twierdzą, że padli ofiarą brutalnego ataku. No, słusznie im się należy. Mam nadzieję, że zostaną sprocesowani, że pani Jolanta będzie musiała sprzedać na licytacji swoje koronkowe majtki. Życzę im jak najgorzej, dlatego że uważam Aleksandra Kwaśniewskiego nie tylko za prawdziwe nieszczęście dla Polski, kiedy był jej prezydentem dwukrotnie, ale za człowieka no, o bardzo niskiej moralności osobistej. W związku z tym taka nauczka by mu się należała, trochę jakby się przesiedział w pierdlu, tak jak Julia Tymoszenko, to może by mu trochę oleju w głowie to, ale mniejsza o niego. Ku zaskoczeniu wszystkich, po tym jak Mariusz Kamiński przedstawił w Sejmie, a straszliwe środki ostrożności zostały podjęte, tam kwiatki wyniesiono i tak dalej, Ale w godzinę później wszystko było już w internecie, także i to <laughs> widać było, że precyzja nagrania jest świetna. No, to się potwierdziło starożytne spostrzeżenie, któż upilnuje strażników, <laughs> prawda? Zwłaszcza strażników praworządności. Nie ma, jeszcze się taki nie urodził, żeby ich upilnował, więc wszystko było w internecie. Co się okazało? Otóż pan Mariusz Kamiński przedstawił w Sejmie historię państwa Kwaśniewskich i ich tam różnych machlojek. No i ku zaskoczeniu wszystkich immunitet poselski zachował, immunitet parlamentarny zachował. Okazało się, że za zachowaniem immunitetu głosowali nie tylko posłowie Prawa i Sprawiedliwości, co by było tutaj oczywiste, że tak powiem, przez Solidarność, ale również część posłów Platformy Obywatelskiej, część posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, część posłów Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a nawet część, chyba niewielka, niemniej jednak część posłów osobliwej trzódki biłgorajskiego filozofa, który najwyraźniej w piętkę goni. To pokazuje, że podejrzenia, iż znaczna część parlamentarzystów to są po prostu agenci poszczególnych watach bezpieczniackich, tutaj znajduje takie uprawdopodobnienie. Ta poszlaka staje się prawdopodobna i widać wyraźnie, że we wszystkich <laughs> klubach parlamentarnych mogą być agenci CBA uplasowani tam w charakterze posłów i w ten sposób dodatkowo bezpieka ukrywa, że tak powiem, sposoby swojego finansowania, bo przerzuca to na inne kanały. Proszę Państwa, no i teraz jest jazgot straszliwy, co tu zrobić z tymi, z tymi, bo to no, mleko się rozlało i teraz będzie komisja śledcza w sprawie Kwaśniewskich. Mam nadzieję, że ich trochę przemaglują, to mam nadzieję, że Aleksander Kwaśniewski w końcu pójdzie siedzieć. Należy mu się to, jak nie za to, to za tamto. Za całokształt mu się też należy. To by wprawdzie niezależna prokuratura prędzej by splamiła kalesony, niż się odważyła postawić mu jakieś zarzuty, no ale może się jakiś odważny prokurator narodzi, albo będzie jak z aktem zemsty się kierował, no i się trochę po państwu Kwaśniewskich przejedzie. Drugą taką sprawą, która bulwersuje opinię publiczną, jest postępek pana profesora Bogdana Hazana, który odmówił przeprowadzenia aborcji w szpitalu, powołując się na klauzulę sumienia. Zawrzało gniewem całe postępactwo, a resortowa Stokrotka natychmiast zwolniła profesora Hazana ze wszystkich stanowisk.
W każdym razie tak zapowiedziała. Widać wyraźnie, że w oczach ubeckiej takiej optyce to prawa i wolności obywatelskie przysługują o tyle, o ile nie sprzeciwiają się upodobaniom i pragnieniom postępactwa. A wiadomo, że postępactwo o niczym innym nie marzy, uważa za probierz wolności możliwe maksymalne rozszerzenie legalizacji mordowania dzieci. Ponieważ postępactwo lubi mordować ludzi w ogóle, jak nie z powodów rasowych, to z powodów klasowych, jak nie z powodów klasowych, to z powodów eugenicznych. No, a jest przy tym tchórzliwe, więc na razie ogranicza się do dzieci, bo tak nie bardzo się odważa dorosłych mordować, ale jeśli tylko trochę kryzys finansowy państwa trochę się zaostrzy, to jestem pewien, że pojawi się postulat legalizacji aborcji opóźnionej. Aborcja opóźniona będzie dotyczyła zabijania ludzi już urodzonych. No i właściwie aż do śmierci <laughs> można ich zabijać, więc mam nadzieję, że doczekamy czasów, czy mam nadzieję, no obawiam się, że doczekamy czasów, kiedy aborcja opóźniona zostanie zalegalizowana, no i nawet może zostać nią objęta pani Wanda Nowicka, która z jakichś tajemniczych dla mnie powodów jest szczególnie zacietrzewiona w sprawach rozszerzenia aborcji. Proszę Państwa, ten jazgot, który w mediach, niezależnych mediach głównego nurtu się pojawił na te dwa tematy, no już nie starcza mediom niezależnym czasu na to, żeby zająć się kolejnym tematem, a ten jest niezwykle bulwersujący. Otóż okazało się na podstawie wypowiedzi pana Sebastiana Rejaka, który w polskim Ministerstwie Spraw Zagranicznych piastuje operetkowe stanowisko ambasadora do spraw kontaktów z diasporą żydowską, ten pan Sebastian Rejak wypowiedział się dla gazety Times of Israel, że Polska zobowiązała się do wypłacania emerytur Żydom ocalałym z Holokaustu. W Izraelu liczbę tych ocalałych z Holokaustu szacuje się na 50 tysięcy, ale myślę, że to nie jest ostatnie słowo, że jak tylko ta wieść się rozejdzie, a właśnie po to Times of Israel tę wiadomość podał, no to liczba ocalałych z Holokaustu gwałtownie wzrośnie. Trzeba będzie tylko dbać o to, żeby liczba ocalałych z Holokaustu nie przewyższyła liczby ofiar Holokaustu, bo wtedy mogłoby się pojawić jakieś wątpliwości co do samego Holokaustu. No i proszę Państwa, 100 euro miesięcznie każdy taki uprawniony pretendent ma otrzymać. W przypadku, gdyby rzeczywiście tych ocalałych było tylko 50 tysięcy, jest to mało prawdopodobne, ale to powiedzmy, to Polska musiała wydać na to rocznie co najmniej 260 milionów złotych, czyli ćwierć miliarda złotych. No, jak na państwo, którego finanse publiczne znajdują się w fazie bankructwa, to nie jest wcale tak mało. Ale nie to jest może najważniejsze. Najważniejsze jest to, że dla świata będzie to sygnał, podjęcie się wypłacania emerytur ofiarom Holokaustu przez Polskę, będzie to sygnał, że Polska przyznaje się do współudziału w zbrodniach II wojny światowej i w ten oto sposób banda idiotów, która Polską rządzi, to znaczy rządzi, no rządzą oczywiście bezpieczniackie watachy, ale ten cały prezydent Komorowski, ten cały premier Tusk i pozostali nasi umiłowani przywódcy robią takie głupstwa właściwie graniczące już ze zbrodnią.